Ten tydzień nie przypomina zwykłych tygodni. Wydaje się, że narusza on zwyczajowe rytmy i zasady, wyrywając nas ze stanu komfortu. Jeśli nie będziemy uważni, możemy przegapić początek bardzo znaczących zmian. Wszystko, co wydawało się stabilne, nagle zaczyna się chwiać. Wrzesień wydaje się postanawiać przekreślić wszystkie zwyczajowe oczekiwania i pokazać się z nieoczekiwanej strony. Każdy dzień będzie pełen napięcia, wewnętrznych zmian i sytuacji, które mogą nas zaskoczyć. To, co wydawało się stabilne i znane, nagle przestanie być nam bliskie. Właśnie w tych dniach wydarzy się coś, co może zmienić bieg całego roku, a znaczenie tych wydarzeń jest trudne do przecenienia. Wiele osób nawet nie zdaje sobie sprawy, jak potężne procesy się szykują. Niedawna pełnia księżyca i zaćmienie księżyca wydawały się ważne, ale przed nami coś większego, znacznie bardziej znaczącego i być może nawet decydującego o losie. To nie jest tylko kolejna astrologiczna kombinacja planet. To punkt, który może zmienić trajektorię całego pozostałego czasu roku. A jeśli znalazłeś się tutaj właśnie teraz, to znaczy, że nie warto ignorować tych sygnałów. Tydzień rozpoczął się od ważnego momentu. Ostatnia kwadra księżyca już zapoczątkowała procesy. Wielu nie docenia tej fazy, uważając ją za mało zauważalną, ponieważ nie jest to jasna pełnia księżyca. Ale właśnie w tej skromności tkwi siła. Księżyc wydaje się dawać ostatnie ostrzeżenie. Przygotuj się, bo wkrótce nastąpi wydarzenie, na które trzeba zwrócić uwagę. Mowa o nowym zaćmieniu słońca. Nie można ignorować takich sygnałów, ponieważ to właśnie one pomagają się przygotować. Jeśli wsłuchasz się w swoje odczucia, możesz z wyprzedzeniem zrozumieć, co będzie wymagało uwagi, aby nie dać się zaskoczyć. Jeśli jednak zignorujesz te wskazówki, nagłość zaćmienia może wytrącić cię z równowagi. Ten tydzień szczególnie silnie kieruje uwagę do wewnątrz. Nawet najbardziej towarzyscy i aktywni ludzie odczują chęć oddalenia się, przebywania w ciszy, ograniczenia kontaktów zewnętrznych. Nie chodzi tu o depresję czy zamknięcie się w sobie, ale o wewnętrzne wezwanie. Wokół jest zbyt wiele zbędnego hałasu, zbyt wiele obcych opinii i presji.
Świat jakby traci równowagę, a jedynym sposobem na zachowanie jasności umysłu jest krok w tył. W ciszy wszystko zaczyna się wyjaśniać, jakby odsłaniała się ostrość prawdy. Odstąpienie od tłumu daje możliwość dostrzeżenia wcześniej niezauważalnych powiązań, usłyszenia własnych myśli, poczucia wewnętrznego nastawienia. Nie jest to odrzucenie ludzi, ale przypomnienie. Wewnętrzny kompas zawsze znajduje się w nas, a nie w zewnętrznych głosach. To właśnie w samotności rodzi się produktywność i zrozumienie. Jednak najbardziej nieoczekiwanym zwrotem akcji będzie nadejście nowego zaćmienia, tym razem słonecznego. Jeśli niedawne zaćmienie księżyca wstrząsnęło wieloma osobami, to w tym przypadku mowa o znacznie silniejszej symbolice. Słońce, źródło światła, prawdy i jasności na krótki czas zostanie ukryte. Nawet jeśli będzie to tylko częściowe zaćmienie, jego efekt rozprzestrzeni się daleko poza granice widzialnego. Na kilka godzin rzeczywistość zostanie jakby zasłonięta zasłoną, a zwyczajowa pewność zniknie. To nie tylko rzadki widok, ale moment, w którym świat zmienia się na naszych oczach. Znaczenie tych dwóch zaćmień polega na tym, że następują one po sobie, jedno po drugim i nie można tego już uznać za przypadek. Wydają się działać w parze, otwierając drzwi do nowego etapu. W takie dni szczególnie odczuwa się niestabilność. Energia staje się silniejsza, a konsekwencje bardziej nieprzewidywalne. Nieco wcześniej, 16 września, nastąpi połączenie Księżyca i Jowisza. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że jest to lekka fala optymizmu, poszerzenia możliwości. Ale Jowisz nigdy nie działa tak bezpośrednio i prosto. Jego dary nie przychodzą w pięknym opakowaniu, ale w postaci prób. Ta planeta uczy poprzez poszerzanie granic, sprawdzając, czy człowiek jest gotowy na przyjęcie nowych wyzwań. Duże możliwości zawsze wiążą się z dużą odpowiedzialnością, a nowe horyzonty z nowymi obowiązkami. Dlatego zamiast prezentu często pojawia się sytuacja podobna do problemu. Trudna rozmowa, ryzyko, wyzwanie. A jeśli się cofniesz, możesz stracić szansę. Ale jeśli wejdziesz w dyskomfort, otworzą się nowe drzwi. Wiele osób postrzega takie sytuacje jako przeszkody, dlatego Jowisz często pozostaje niezauważony. Ale właśnie w tych dniach można otrzymać zaproszenie do nowego życia. Nie będzie ono wyglądało kusząco, raczej przeciwnie, wywoła strach lub wątpliwości. Ale właśnie za tym kryje się możliwość rozwoju. Jeśli odmówisz, drzwi się zamkną, a po kilku miesiącach może nadejść świadomość, że życie zamarło, że ruch do przodu ustał. Ci, którzy się zdecydują, zrozumieją, że Jowisz nie tylko otwiera nowe okoliczności, ale także poszerza samą osobowość.
Dalej, 19 września, nastąpi kolejne ważne połączenie Księżyca i Wenery. Zazwyczaj ta para kojarzy się z miłością, harmonią, pięknem. Ale w tym tygodniu ich spotkanie stanie się próbą. Wenera wie, jak przyciągać, jak kusić łatwymi przyjemnościami, zewnętrzną atrakcyjnością, komfortem. Księżyc natomiast oświetla te pragnienia, odsłaniając, co się za nimi kryje. Dlatego wszelkie pokusy tych dni pokażą nam, czego tak naprawdę nam brakuje. Ktoś poczuje pociąg do osoby, która w rzeczywistości tylko wysysa z niego energię. Ktoś będzie chciał wydać pieniądze na coś bezużytecznego, aby doświadczyć chwilowej radości. Ktoś spróbuje powrócić do starych nawyków, tylko po to, aby poczuć iluzję lekkości. Ale nie chodzi o to, aby potępiać te impulsy. Chodzi o to, aby spojrzeć na nie uczciwie i zrozumieć. To, co puste, zawsze jest kuszące, ale tylko teraźniejszość przynosi rozwój. To dzień sprawdzający zdolność widzenia głębiej niż zewnętrzna atrakcyjność. Szczególne znaczenie będzie miała cisza, która nagle nadejdzie jednego dnia. Świat jakby zwolni, a zwyczajowy hałas zniknie. Wielu odczuje pustkę lub dziwne spowolnienie. Ale właśnie w tej ciszy kryje się sygnał. Cisza to nie brak dźwięków, ale obecność sensu. Wskazuje ona, że nadszedł czas, aby dostrzec to, od czego odwracaliśmy wzrok. Kiedy znikną czynniki rozpraszające uwagę, pozostanie tylko to, co najważniejsze i trzeba będzie zmierzyć się z tym twarzą w twarz. Później, 21 września, nastąpią jednocześnie dwa wydarzenia. Częściowe zaćmienie Słońca i opozycja Saturna względem Ziemi. Saturn nie usypia słodkimi obietnicami, ale pokazuje surowe lustro. Pokazuje, gdzie człowiek oszukiwał sam siebie, gdzie odkładał na później to, co było potrzebne, gdzie żył w iluzjach. Jego energia jest postrzegana jako presja, surowość, ale nie ma w niej kary, tylko wymóg uczciwości. Jest to moment, w którym trzeba przyznać się do swoich słabości i dostrzec, co dokładnie przeszkadza w budowaniu trwałych fundamentów. Saturn działa jak kamień do ostrzenia ostrza. Tarcie jest nieprzyjemne, ale to właśnie ono sprawia, że ostrze jest ostre. Tak samo jest tutaj. Wewnętrzny dyskomfort staje się narzędziem rozwoju. Niektórzy odejmą to jako potępienie, inni jako ciężki ciężar, ale w rzeczywistości jest to szansa, aby przestać chować się za wymówkami. Saturn zadaje bezpośrednie pytania, gdzie okłamujesz sam siebie, gdzie obniżasz swoje standardy i czy jesteś gotowy, aby to w końcu zmienić?
To nie jest koniec, a dopiero początek łańcucha zmian. Zaćmienie jest tylko iskrą, która wyzwala reakcję. Nie tylko zasłania światło, ale także obnaża cienie, z którymi żyliśmy, ale jednocześnie daje szansę na pokonanie ich, jeśli wykażesz się siłą. Wielu będzie odczuwać niepokój, niestabilność, dziwne napięcie, ale to tylko oczyszczenie przestrzeni dla nowego. Energia września jest zawsze wyjątkowa. Przejście od lata do jesieni wpływa na ludzi silniej, niż im się wydaje. W powietrzu pojawia się niepokój, chęć wyrwania się z przyzwyczajonych ram, przełamania schematów. Niektórzy zaczynają zachowywać się impulsywnie, wydawać pieniądze, zmieniać plany, kłócić się, porzucać to, co znane. A wszystko to jest odzwierciedleniem wewnętrznej potrzeby odnowy. Ci, którzy rozumieją ten proces, mogą wykorzystać go do pójścia naprzód, a nie do destrukcji. Kiedy ta burza ucichnie, pojawi się pytanie, czy pozostaniesz taki sam, czy wyjdziesz z niej silniejszy i bardziej świadomy. To właśnie wybór dokonany w tych dniach zadecyduje o tym, jak będzie wyglądała reszta roku. Zaćmienia, połączenia i opozycje nie tylko powodują chaos, ale także kształtują nowe kierunki. Jeśli zatrzymać się na chwilę i zastanowić, staje się jasne, że żadna presja nie pojawia się bez powodu. Zawsze niesie ze sobą potencjał transformacji. Trzeba tylko zdecydować się usłyszeć, co próbuje powiedzieć Wszechświat i wykorzystać ten moment, aby stać się bardziej stabilnym i szczerym wobec siebie. Wnioski z takich procesów nigdy nie są proste i jednoznaczne. Kiedy spoglądamy wstecz na minione tygodnie, na przypływy energii, na napięte wydarzenia astrologiczne, wydaje się, że to wszystko tylko przypadkowe zbiegi okoliczności, ale im głębiej zagłębiamy się w ich istotę, tym wyraźniej staje się jasne. Żaden tydzień nie jest tylko zbiorem dni. Każdy z nich niesie ze sobą swoją szczególną nić, utkaną z prób, lekcji, niespodzianek i odkryć. A ten tydzień, nasycony zaćmieniami, połączeniami i wewnętrznymi zmianami, jest jednym z tych rzadkich momentów, kiedy sam Wszechświat jakby wzywa nas, abyśmy zatrzymali się i zastanowili, dokąd zmierzamy i kim się stajemy. Wszystko, co się wydarzyło, nie powinno być postrzegane jako chaos dla samego chaosu. To system, to sekwencja sygnałów, które nie męczą nas dla samej męki, ale kierują nami, nawet jeśli droga wydaje się trudna.
Zaćmienie pokazuje nasze cienie, abyśmy przestali ukrywać się przed sobą. Jowisz rzuca nam wyzwania, abyśmy nauczyli się rozwijać, a nie zadowalali się tym, co znane. Wenus kusi iluzją lekkości, abyśmy nauczyli się odróżniać to, co prawdziwe od tego, co fałszywe. Saturn podprowadza nas do lustra, abyśmy w końcu zobaczyli to, co długo odkładaliśmy. Nawet cisza, która nagle zapada, nie jest pusta. Ma sens, a ten sens nie pozwala nam ukrywać się przed prawdą. Patrząc z boku, może się wydawać, że jest zbyt wiele presji, zbyt wiele sprawdzianów. Ale czy nie tak samo działa samo życie? Czy największe zmiany nie przyszły do nas poprzez napięcie, kryzysy, straty, rezygnację ze starego? Każda trudność kiedyś wydawała nam się końcem, a potem zrozumieliśmy, to było tylko przejście do czegoś większego. Teraz przeżywamy właśnie takie przejście. Nie trzeba od razu wiedzieć, dokąd ono prowadzi. Wystarczy być otwartym, aby zobaczyć, dokąd prowadzi energia. Dlatego ważne jest, aby nie opierać się tym zmianom, ale pozwolić im działać w nas. Kiedy cienie stają się głośniejsze, nie jest to zagrożenie, ale szansa. Kiedy przychodzą próby, nie jest to kara, ale zaproszenie do rozwoju. Kiedy życie popycha nas do ciszy, nie jest to pustka, ale miejsce, w którym rodzą się odpowiedzi. Często boimy się zmian, ponieważ burzą one to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni, ale w rzeczywistości pokazują, że możemy więcej, niż nam się wydawało. Wiele osób odczuwa obecnie niepokój. Wydaje się, że czas przyspiesza, zadania nie są wykonywane, a przyszłość nas przytłacza. To normalne uczucie w okresie przejściowym. Ważne jest jednak, aby pamiętać, niepokój nie zawsze jest wrogiem. Czasami jest to po prostu energia, która szuka ujścia. Można ją zmarnować w bezsensownej panice lub przekształcić w paliwo, które popycha do przodu. Wrześniowe niepokoje nie są oznaką naszej słabości, ale znakiem, że jesteśmy gotowi na coś nowego. Warto się tu zatrzymać i uświadomić sobie, że każdego dnia dokonujemy wyboru. Czy pozwalamy okolicznościom nami kierować, czy też wykorzystujemy je do rozwoju. W tym sensie wydarzenia tygodnia stają się swego rodzaju egzaminem. Możemy go zdać, jeśli odważymy się spojrzeć prawdzie w oczy. A prawda jest taka, że wszystko, co wydawało nam się przeszkodą, było tylko treningiem siły. Często szukamy wskazówek w świecie zewnętrznym, w ludziach, znakach, słowach, ale prawdziwa wskazówka zawsze znajduje się w nas. Wszechświat tylko tworzy sytuacje, które pomagają nam usłyszeć ten wewnętrzny głos głośniej.
Właśnie dlatego samotność, nagła cisza, a nawet chęć wycofania się, to wszystko nie jest przypadkiem. To zaproszenie, aby dostroić się do własnego rytmu, a nie do zgiełku tłumu. Wszystko, co zostało opisane, można sprowadzić do jednej prostej myśli. Czas tego tygodnia jest progiem. Z jednej strony pozostaje to, co stare, co nie przynosi już korzyści. Z drugiej strony otwiera się coś nowego, nieznanego, ale pełnego potencjału. Każdy ma wybór. Pozostać w tym, co znane, lub wkroczyć w nieznane. Nieznane zawsze przeraża, ale właśnie w nim kryje się rozwój. Nikt nie staje się silniejszy, wybierając łatwą drogę. Siła rodzi się tam, gdzie jest strasznie i trudno. Dlatego głównym pytaniem nie jest to, co dokładnie wydarzy się w konkretnych datach, ale jak na to zareagujemy. Czy w zaćmieniu zobaczymy tylko piękne zjawisko, czy też dostrzeżemy swoje wewnętrzne cienie? Czy napięcie od Saturna odbierzemy jako presję, czy jako szansę, by stać się bardziej szczerym wobec siebie? Czy ulegniemy pokusom Wenery, czy też dostrzeżemy, że kryje się za nimi pustka? Czy otworzymy drzwi, które stawia Jowisz, nawet jeśli wyglądają nieprzyjemnie? Wszystko zależy tylko od nas. I tutaj chciałbym zrobić przerwę i powiedzieć, jeśli czujecie, że jesteście gotowi iść dalej, jeśli to, o czym mówiliśmy, jest wam bliskie, warto podążać tą drogą. Możecie już teraz zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu słowo „Jestem gotowy”. Nie jest to formalność, ale rodzaj wewnętrznej obietnicy złożonej samemu sobie. Nie chować się przed zmianami, ale świadomie je przyjmować. Czasami prosta czynność staje się początkiem prawdziwej transformacji. Wracając do tematu, należy pamiętać. Astrologia nie dyktuje losu. Odzwierciedla jedynie rytmy i trendy, które możemy wykorzystać. Niektórzy będą się bać i wycofywać, inni będą się opierać i załamywać, a jeszcze inni wykorzystają tę energię jako narzędzie. I właśnie na tym polega różnica między tymi, którzy pozostają w miejscu, a tymi, którzy idą naprzód. Koniec września zawsze wywołuje szczególne napięcie. Wydaje się, że do końca roku jest jeszcze daleko, ale w głębi duszy czujemy już zbliżające się podsumowanie. Pojawia się chęć podsumowania, zadania pytań. Co zrobiłem? Czego nie zdążyłem? Dokąd chcę iść dalej? Jest to czas naturalnej rewizji i nie powinien on budzić strachu. Wręcz przeciwnie, pomaga on uwolnić się od zbędnych rzeczy. Nic bowiem nie motywuje tak bardzo, jak świadomość, że czas nie jest nieskończony.
Zmiany rzadko przychodzą wtedy, gdy jesteśmy na nie w pełni gotowi. Najczęściej zaskakują nas, zmuszają do porzucenia tego, co znane i poszukiwania nowych dróg. Ale właśnie w tym tkwi ich wartość. Sprawiają, że stajemy się elastyczni, otwarci, zdolni do radzenia sobie z nieoczekiwanymi sytuacjami. Im bardziej uczymy się akceptować zmiany, tym stajemy się silniejsi. Wewnętrzne cienie, które pojawiają się podczas zaćmienia, nie są wrogami. To części nas, które czekały, aż zwrócimy na nie uwagę. Jeśli w tym momencie ulegniemy naszym zwyczajowym słabościom, pozostaniemy w starym cyklu. Ale jeśli wytrzymamy, zrobimy krok w kierunku nowej wersji siebie. Pokonać słabości można tylko wtedy, gdy są one najsilniejsze. I to jest największy dar zaćmienia – dać możliwość sprawdzenia się w najtrudniejszym momencie. Kiedy tydzień dobiegnie końca, każdy będzie miał okazję spojrzeć wstecz i zapytać, kim się stałem w tym czasie? Czy pozostałem taki sam, czy się zmieniłem? Czy usłyszałem swoje cienie, czy udawałem, że ich nie ma? Czy wykorzystałem presję jako paliwo, czy pozwoliłem, by mnie przytłoczyła? Odpowiedzi na te pytania będą ważniejsze niż jakiekolwiek prognozy. Wniosek można wyrazić w prosty sposób. Życie nigdy nie stoi w miejscu. Zawsze zmierza ku rozwojowi poprzez napięcie, a ten tydzień jest tego kolejnym dowodem. Wszystko, co przeżywamy, wszystko, co wydaje się zbyt trudne, w rzeczywistości przygotowuje nas do czegoś większego. Każdy sygnał od wszechświata jest zaproszeniem, a jeśli je przyjmujemy, przestajemy być zakładnikami okoliczności i stajemy się twórcami własnego losu. Niech ten tydzień nie będzie próbą, ale punktem siły. Niech niepokój stanie się paliwem, cienie, nauczycielami, dyscyplina, oparciem pokusy, sprawdzianem, a zmiany początkiem. Wtedy, patrząc wstecz, zrozumiemy, to nie był czas chaosu, ale czas przebudzenia. I to właśnie ono uczyniło nas ludźmi zdolnymi iść dalej, pewnie, jasno i bez strachu.